Cześć. Witam Was w poniedziałkowy ranek. Jest 21 grudnia, godzina 7 2020 roku. Dzisiaj będzie psalm, a może coś więcej, a może nie. Postarajmy się chwilę wyciszyć umysł. Psalm 50, Psalm Asafa. Asaf. Kto to był Asaf? Asaf to był muzyk na dworze króla Dawida, który miał specjalną funkcję. Muzykowanie na cześć Boga, czyli muzykowanie takie kapłańskie. Może dzisiaj na telewizorze będzie widać trochę lepiej, bo go przyciemniłem. Tutaj możecie sobie obserwować, a ja tutaj będę czytał sobie z boczku. O, tu jest kursorek, widać kursorek u góry? Może będzie widać. Asaf, postać biblijna ze Starego Testamentu, Lewita, który prowadził śpiew za panowania króla Dawida. Lewita, czyli ród kapłański, jeden z 12 rodów żydowskich.
Lewita, czyli z tego rodu kapłanów. Według 1 KRN 6 KRN, co to było KRN? No mam przygotowane. Jeszcze nie jestem taki obcykany. Dzisiaj to sprawdzałem, ale już zapomniałem. Pierwsza Księga Kronik. Rozdział 6. Był potomkiem Gerszoma, syna Lewiego. Biblia przedstawia go jako lewitę i muzyka odgrywającego znaczną rolę w kulcie Jahwe za czasów Dawida. Według EZD Ezdrasza, rozdział 3, werset 10. Jego potomkowie są spadkobiercami przodka, który był ważną osobą w muzykalnym uwielbieniu Najwyższego. Służyli w świątyni jako śpiewacy. Jego wnuków wymienia się jako jedynych śpiewaków lewickich, którzy powrócili z babilońskiego wygnania, by nadal prowadzić uwielbienie w świątyni. Według Księgi Kronik Asaf wraz z Hemanem i Etanem grali na cymbałach spiżowych. Spiżowe cymbały, ciekawe. Został przełożonym śpiewaków przy świątyni jerozolimskiej wybudowanej przez Salomona, czyli był przełożonym śpiewaków. Asaf wymieniany jest na pierwszym miejscu wśród śpiewaków. Może to oznaczać, że pełnił wśród nich największą rolę. Asafowi przypisywane jest autorstwo psalmów 50 oraz od 73 do 83, czyli jakby 12 sztuk. Jego imię pojawia się w nagłówkach 12 utworów psałterza. Pierwszy z psalmów można znaleźć w drugiej księdze.
Psalm 50, który dzisiaj będziemy czytali, to jest, czyli on jest z psałterza. Pozostała 11 w księdze trzeciej. Nagłówki z jego imieniem w psalmach nie przesądzają jego jednak autorstwa. Mogły to być psalmy mu dedykowane. Nie sądzę. Psalmy są raczej dedykowane Bogu. Psalmy Asafa charakteryzuje częste używanie nazwy Syjon, czyli Góry Świętej, rzadziej Jeruzalem, czyli miasta świętego. Raz wykorzystano słowo Salem. W psalmach występuje również Lewiatan. Powstanie, spisanie utworów można datować na okres niewoli babilońskiej, choć niektóre mogą być wcześniejsze. Zabieramy się za psalmik 50. Bóg nad bogami, Pan, przemówił i wezwał ziemię od wschodu słońca aż do jego zachodu. Z Syjonu, doskonałego piękna, zajaśniał Bóg. Nasz Bóg przyjdzie i nie będzie milczał. Ogień będzie trawił przed nim, a wokół niego powstanie potężna burza. Wezwie z góry niebiosa i ziemię, aby sądzić swój lud. Zgromadźcie mi moich świętych, którzy zawarli ze mną przymierze przez ofiarę. Wtedy niebiosa ogłoszą jego sprawiedliwość, bo sam Bóg jest sędzią. Sela. Słuchaj, mój ludu, a będę mówił. Słuchaj, Izraelu, a będę świadczył przeciw tobie. Ja jestem Bogiem, twoim Bogiem. Nie będę cię ganił za twoje ofiary, ani za twoje całopalenia, które są zawsze przede mną. Nie przyjmę cielca z twojego domu, ani kozłów z twoich zagród. Do mnie bowiem należy wszelkie zwierzę leśne i tysiące bydła na górach.
Znam wszelkie ptactwo górskie i moje są zwierzęta polne. Gdybym był głodny, nie mówiłbym ci o tym, bo mój jest świat i wszystko, co go napełnia. Czyż będę jadł mięso wołów albo pił krew kozłów? Ofiaruj Bogu dziękczynienie i spełnij swoje śluby wobec Najwyższego. I wzywaj mnie w dniu utrapienia, wtedy cię wybawię, a ty mnie uwielbisz. Lecz do niegodziwego Bóg mówi: Po co ogłaszasz moje prawa i masz na ustach moje przymierze, skoro nienawidzisz karności i rzucasz za siebie moje słowa? Gdy widzisz złodzieja, pochwalasz go i zadajesz się z cudzołożnikami. Pozwalasz swym ustom źle mówić, a twój język knuje podstępy. Siedzisz i mówisz przeciwko twemu bratu, obmawiasz syna swej matki. To czyniłeś, a ja milczałem. Sądziłeś, że jestem do ciebie podobny, ale będę cię napominał i postawię ci to przed oczy. Zrozumcie to teraz wy, którzy zapominacie o Bogu, bym was nie rozszarpał, a nie byłoby nikogo, kto by was ocalił. Kto mi ofiaruje chwałę, ten oddaje mi cześć, a temu, kto chodzi prostą drogą, ukażę Boże zbawienie. To wszystko. Bardzo dużo słów Boga tutaj pada. Większość to jest cytat słów Boga, to jest proroctwo, które on otrzymał, ten Asaf. I tutaj jest zapowiedź końca składania ofiar Bogu Jahwe, Jemu. Bóg mówi tutaj, że to składanie ofiar się skończy. Jakim mi to słowo mówi Sławim? Do Żydów. Słuchaj, mój ludu, a będę mówił, słuchaj Izraelu, a będę świadczył przeciw tobie, ja jestem Bogiem twoim Bogiem. Nie będę cię ganił za twoje ofiary, ani za twoje całopalenia, które są zawsze przede mną. Nie przyjmę cielca z twojego domu, ani kozłów z twoich zagród.
Ofiary składane krwawe to jest forma zemsty duchowej. Krew została przelana, bo tylko krew może zmyć. Krew zwierząt została przelana, bo tylko krew może zmyć winę. A tą winą było nieprzestrzeganie umowy z Bogiem, czyli nieprzestrzeganie przykazań przez Żydów. Czyli ta krew zmywała te... Ale tutaj jest już napisane: nie przyjmę cielca z twojego domu, ani kozłów z twoich zagród. Czyli to jest już zapowiedź Jezusa, ponieważ po Jezusie już, po Mesjaszu już nie ma ofiar, bo On sam złożył tą ofiarę z siebie. Do mnie bowiem należy wszelkie zwierzę leśne i tysiące bydła na górach. Do Niego należą zwierzęta, On je stworzył. Znam wszelkie ptactwo górskie i moje są zwierzęta polne. Gdybym był głodny, nie mówiłbym ci o tym, bo mój jest świat i wszystko, co go napełnia. Czyli gdyby Bóg był głodny, to sam by sobie te zwierzęta zabił i zjadł. O to chodzi. Czyż będę jadł mięso wołów albo pił krew kozłów? Nie. Ofiaruj Bogu dziękczynienie i spełnij swoje śluby wobec Najwyższego i wzywaj mnie w dniu utrapienia. Wtedy cię wybawię, a ty mnie uwielbisz. Pierwsza część psalmu była do pobożnych, druga część była do niegodziwych. Ostre słowa. Zrozumcie to teraz wy, którzy zapominacie o Bogu, bym was nie rozszarpał, a nie byłoby nikogo, kto by was ocalił. Rozszarpał. No. Przypuszczam, że tu nie chodzi o szarpanie za włosy. <clears throat> Mamy 15 minut. No to zrobimy jeszcze poprzedzającego psalm, psalm 49.
Psalm 49, przewodnikowi chóru, psalm dla synów Korego. Synowie Korego to byli szczególnie błogosławieni przez Boga również kapłani, ponieważ Korech odwrócił się przeciwko przykazaniom Bogu jako kapłan, który otrzymał jakąś mniejszą rolę. Otrzymał on mniejszą rolę przy przybytku, czyli przy tej świątyni przenośnej. Nosił tam jakiś płot, ale i postanowił, że ten Kore, że on nie będzie nosił tego płotu, ani pełnił podrzędnych funkcji, tylko on sam sobie zbuduje <clears throat> świątynię i będzie robił alternatywę dla tej głównej, dla arcykapłana, i Bóg się na to zdenerwował, ale wezwał jego synów. Czy może to chodziło też o wiernych, żeby się od tego odwrócili i oni Boga usłuchali i dlatego byli błogosławieni przez Boga, a reszta się zapadła pod ziemię, ziemia się otworzyła i stali się grotołazami. Bez takiej tam szczególnej pasji. W czwartej Mojżeszowej, werset 16, czytamy o buncie Korego, Abirama, Datana i Ona przeciw Mojżeszowi i Aaronowi. Kore należał do rodu Lewiego i w związku z tym były mu powierzone szczególne zadania, noszenie świętych części namiotu zgromadzenia podczas wędrówki po pustyni. Nie był on jednak z tego zadowolony, on chciał być kapłanem na równi z Aaronem. Ponieważ zaatakowali oni pozycję Mojżesza i Aarona, uderzyli jednocześnie w autorytet samego Pana Boga, to on wybrał tych mężów za przywódców swojego ludu, dlatego musiał zareagować sądem. Zanim Korego i jego towarzysze dotknął sąd, Mojżesz zawołał do Izraelitów: odstąpcie od namiotów tych bezbożnych mężów, nie dotykajcie niczego, co do nich należy, abyście nie zginęli przez wszystkie ich grzechy.
W tym momencie decyzję musieli podjąć także synowie Korego. Z całym przekonaniem oddalili się oni od złego postępowania swojego ojca i w ten sposób dostąpili Bożej łaski. Pan oszczędził ich w czasie sądu, gdy rozstąpiła się ziemia i pochłonęła buntowników. Sposób myślenia i postępowania synów Korego wyrażają słowa psalmu. Albowiem lepszy jest dzień w przedsionkach Twoich, niż gdzie indziej 1000. Wolę stać raczej na progu domu Boga mego, niż mieszkać w namiotach bezbożnych. Psalm 84, werset 11. A dzisiaj Psalm dla synów Korego, 49. Słuchajcie tego wszystkie narody, nadstawcie ucha wszyscy mieszkańcy świata, zarówno wy, prości, jak i wy, możni, zarówno bogaty, jak i ubogi. Moje usta wypowiedzą mądrość, a rozmyślaniem mego serca będzie roztropność. Nakłonię ucha ku przypowieści przy harfie, rozwiążę moją zagadkę. Dlaczego mam się bać w dniach niedoli, gdy otacza mnie nieprawość tych, którzy mnie depczą? Ci, którzy ufają swym bogactwom i chlubią się swym wielkim dostatkiem, nikt z nich w żaden sposób nie odkupi swego brata, ani nie może dać Bogu za niego okupu, aby żył na wieki i nie doznał zniszczenia. Każdy bowiem widzi, że mądrzy umierają i tak samo jak ginie głupiec i prostak, i zostawiają obcym swoje bogactwa. Myślą, że ich domy są wieczne, a ich mieszkania będą trwać z pokolenia na pokolenie. Nazywają ziemię swymi imionami, lecz człowiek, choć otoczony czcią, nie przetrwa. Podobny jest do bydląt, które giną. Ich droga jest głupstwem, mimo to ich potomkowie pochwalają ich mowę. Sela. Jak owce będą złożeni w grobie. Śmierć ich pożre. Prawi będą nad nimi panować o poranku. Ich postać zostanie zniszczona w grobie, gdy opuszczą swoje mieszkanie. Ale Bóg wykupi moją duszę z mocy grobu, bo mnie przyjmie. Sela. Nie bój się, Gdy się ktoś wzbogaci, gdy się rozmnoży sława jego domu. Bo gdy umrze, niczego ze sobą nie weźmie i nie pójdzie za nim jego sława. Chociaż za życia swej duszy pochlebiał i chwalono go, gdy dobrze się urządził, pójdzie jednak do grona swych ojców, nigdy nie ujrzą światła. Człowiek, który jest otoczony czcią, nie rozumie tego. Podobny jest do bydląt, które giną. Myślę, że było dosyć takie proste i że nie trzeba nic tłumaczyć. Przystępnym językiem mi się wydawało. Dziękuję i życzę miłego dnia i sprawnych przygotowań do świąt, bo już święta niedługo. Żeby się niepotrzebnie nie denerwować, wszystko na spokojnie robić. Do zobaczenia.